Siema, z tej strony Marcin alias Cejot. Witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj produkt dość wyjątkowy, ponieważ powiązany z gamingiem, ale nie będzie to standardowo żadna klawiatura, myszka czy zestaw słuchawkowy. Natomiast będzie to nic innego jak plecak gamingowy Turtle marki Hiro. Zapraszam. Tak jak wspomniałem wcześniej, peryferia gamingowe to nie tylko i wyłącznie klawiatury, myszki i zestawy słuchawkowe. To także plecaki gamingowe. A jeśli chodzi o dzisiejszy materiał, to ten plecak przetestujemy sobie w dwa sposoby. Po pierwsze, wytestujemy go, jeśli chodzi o pojemność. Jest to plecak na laptop 15,6 cala. Niestety producent nie podaje dokładnej pojemności, ale na oko strzelam, ma on około 20 litrów kubatury, czy tam pojemności. Wytestujemy go też w teście wodnym. Sprawdzimy jego wodoodporność, a w zasadzie wodoodporność materiału, który jest tutaj dołączony, ale to za chwileczkę. Zacznijmy może od samego początku. Jak wspomniałem wcześniej, plecak ma około 20 litrów pojemności. Z przodu specjalne wytłoczenie wykonane z bardzo twardego materiału, zabezpieczające nasz dobytek, który będziemy przechowywać w środku i nosić razem ze sobą. Być może stąd wzięła się też nazwa Turtle, czyli żółw. Jeśli chodzi o przednią stronę, to mamy tutaj górną kieszeń niezależną od głównej kieszeni w plecaku oraz dwie kieszenie boczne, takie siatkowe z gumeczką, do których możemy wsadzić sobie na przykład kubek termiczny czy butelkę z wodą. Oprócz tego z jego prawej strony znajdziemy też specjalne wyjście zewnętrzne USB, do którego możemy podłączyć dedykowany kabel znajdujący się w zestawie. Niestety ja takiego kabelka nie otrzymałem z tym plecakiem, ubolewam, natomiast mogę Wam powiedzieć, że każdy plecak ten kabelek w zestawie posiada. Jest to nic innego jak kabelek USB typu żeński-męski, do którego od wewnętrznej strony można podłączyć sobie swój własny powerbank i wyprowadzić te wyjście na zewnątrz, by móc w trakcie swoich wycieczek ładować na przykład telefon komórkowy, aparat fotograficzny bądź inne urządzenie, które korzysta z takiego standardu oraz zasilania. Jeśli chodzi o tył plecaka, to mamy tutaj regulowane ramionczka, standardowo jak w każdym plecaku. Wytłoczenie tylne jest wykonane z bardzo przyjemnej w dotyku i miękkiej pianki, dzięki czemu nie będzie nam się odciskał ten plecak na plecach. Natomiast dolna część została specjalnie zagumowana, dzięki czemu jest wodoodporna i w tej dolnej części znajduje się dodatkowa kieszeń, w której to mamy materiał, a w zasadzie pokrowiec wodoodporny na całą resztę plecaka. I to właśnie za chwilę będziemy testować ten materiał pod kątem jego wodoodporności. Tak, zgadliście. Wsadzę sobie tutaj dobytek swojego życia, wyjdziemy na zewnątrz, założymy pokrowiec, będziemy imitować deszcz za pomocą szlaucha ogrodowego, węża ogrodowego.
I sprawdzimy, czy rzeczywiście jest na tyle wodoodporny, żeby do środka nam się nic nie dostało. No dość ryzykowne i troszeczkę się tego obawiam, no ale cóż, testy to testy, prawda? Plecak posiada też specjalny zamek, dzięki czemu osoby niepowołane nie dostaną się do zawartości w środku. Jest to zamek TSA 007. Z kodem trzycyfrowym, dzięki czemu nikt niepowołany nie otworzy naszego plecaka, nie dorwie się do zawartości w środku. A jeśli chodzi o środek, moi drodzy, w środku znajdziemy największą kieszeń na nasz 15- i 6-calowy laptop. Oprócz tego dwie dodatkowe kieszonki na jakieś akcesoria, organizer do długopisów oraz haczyk na klucze. Jeszcze jedną kieszeń taką gumowaną, dodatkowy paseczek zabezpieczający, do którego możemy przyczepić jakieś akcesoria, tudzież ładowarkę, na przykład zasilacz do laptopa. No i samą kieszeń główną, która jest dosyć sporych rozmiarów. To co, przejdźmy sobie może do pierwszego testu, którym będzie test pojemności, a do środka będziemy pakować konsolę PlayStation 4 Pro wraz z dwoma kontrolerami, 15-calowy laptop wraz z zasilaczem oraz klawiaturę i myszkę. No dobra, zacznijmy może sobie od laptopa. Schowamy nasz laptop tu do tej głównej kieszonki, do której on powinien się schować, tak. Myślę, że teraz wsadzimy sobie konsolę PlayStation 4 Pro, o ile się zmieści, bo tak jak wspomniałem, są to testy, więc nie jestem pewien, nie próbowałem wcześniej. Patrzcie, wyszło, panie, wyszło. No, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Myślę, że teraz schowamy sobie klawiaturę. No, zaczyna nam się robić trochę ciasno. Ale i tak wydaje mi się, że chcę schować tutaj trochę więcej niż plecak na to został przygotowany, więc zobaczymy. Został nam jeszcze do schowania zasilacz oraz dwa pady i mam pewien pomysł. Weźmy sobie może już tą kieszeń główną, zamknijmy. O, ślicznie. W zasadzie zamknęła się bez większego wysiłku, także nie opchaliśmy go tak mocno, jak myślałem. Zabezpieczymy sobie teraz tak. Zasilacz schowiemy może do tej kieszeni zewnętrznej. Pamiętajcie, że jest to test, więc ja tu upycham ponad miarę. Powiedzmy, normalnie by się znajdował tutaj tylko laptop, zasilacz, ewentualnie klawiatura i myszka. A padziki schowamy sobie do tych kieszeni bocznych. Do kieszeni z jednej strony oraz do kieszeni ze strony drugiej. Wejszło? Wejszło. A teraz sprawdźmy wagę.
No, <clears throat> trochę waży. Trochę waży, nie powiem, że nie i raczej racjonalnie na co dzień byście tego nie nosili, ale tak jak powiedziałem, to jest test pojemności, więc zobaczcie. Plecak jest na tyle pojemny, że pomieści laptop, klawiaturę, myszkę, zasilacz, konsolę PlayStation 4 Pro i dwa pady. Podejrzewam, że spokojnie zmieściłoby nam się tu jeszcze całe okablowanie z PlayStation 4 Pro bez najmniejszego problemu. I teraz nasuwa mi się taka jedna myśl do głowy, że dzięki temu z tego plecaka możemy sobie zrobić własne mobilne centrum streamingowe. Pakujemy laptopa, pakujemy kartę na USB do przechwytywania, pakujemy konsolę, wybywamy gdzieś w teren, lądujemy gdzieś w hotelu, robimy streama, why not? Lądujemy gdzieś u kolegi, robimy streama, why not? Jesteśmy gdzieś w pubie, gdzie jest zasilanie, robimy streama, why not? Super sprawa, nie? Dobra, czas nagli. Teraz z zapakowanym w pełni plecakiem idziemy zrobić test wodoodporności. No dobrze, znajdujemy się już na zewnątrz w jakże urokliwym zakątku mojego ogrodu, gdzie do testu przygotowaliśmy sobie plastikowe krzesło oraz wąż ogrodowy z wodą. No dobrze, to co? Plecak hop z akcesoriami, żeby nie było, one tu w dalszym ciągu się znajdują. Wszystko jest w środku tak, jak powinno być. Nic nie jest przekłamane, nie powyciągałem. Się tłumaczę. Miałem taką ochotę to powyciągać. <laughs> Dobra, wyciągniemy sobie teraz ten pokrowiec przeciwdeszczowy i zobaczymy, co z tego będzie. Ok, plecak jest przygotowany do testu. Mam nadzieję, że nam się nie przewróci. Oczywiście tył nam się zmoczy, no ale to jest całkowicie normalne. Gdybyśmy go mieli na plecach, to nasze plecy po prostu by się zmoczyły razem z nim. <laughs> Zapewne. No to co? Testujemy. Test wodoodporności plecaka Turtle marki Hiro. Po raz pierwszy i ostatni. Zaczynamy. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze. Może to widać na kamerze. Ale generalnie wszystko po tym pokrowcu wodoodpornym spływa jak po kaczce. Tak jakby był cały natłuszczony, naoliwiony jakimś olejem.
Okej, troszkę przeciekło, co prawda, ale nie wiem, czy to nie teraz przypadkiem przy ściąganiu, czy tego nie przejechałem po prostu. Natomiast pady są generalnie suche. Tylko ten front plecaka jest troszeczkę mokry. A zobaczmy, jak wygląda sytuacja w środku. Suchutko. Ani grama wody, wszystko jest suche. Powiem wam szczerze, że troszeczkę bałem się tego testu, ale teraz już wiem, że spokojnie z tym plecakiem mogę się wybrać gdzieś w góry, zapakować tam laptopa, ewentualnie konsolę, a jak zacznie padać, to założyć pokrowiec, nie martwić się o to, że któryś z tych sprzętów przemoknie. Super. Podsumowując, Hiro Turtle to jeden z lepszych, o ile nie najlepszy plecak gamingowy na rynku w swoim przedziale cenowym. Bardzo pojemny i wygodny, ze sporą ilością aranżacji wewnątrz oraz na zewnątrz, a także z takimi dodatkowymi funkcjami jak zamek, złącze USB czy pokrowiec przeciwdeszczowy, powinien znaleźć uznanie nie tylko wśród użytkowników gamingowych. No cóż, moi mili, to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli Wam się podobało, to nie zapomnijcie zostawić tego tłustego, grubego kciuka. A jeżeli jesteście tutaj nowi, to zostawcie także subskrypcję. W dzisiejszym materiale byłoby to na tyle. Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się i do następnego. Bye!